Rozmawialiśmy w piątek, mówił pan, że czegoś się spodziewacie w tej Bydgoszczy. No to to było to, czego się spodziewaliście dzisiaj tutaj?
Znaczy trochę na początku tak, ale, ale y, chyba z każdym biegiem e, gdzieś coś tam, coś trochę źle odczytaliśmy, aczkolwiek wszyscy wyciągnęli wnioski z, z drużyny z Termet Falubaz Zielona Góra i, i efektem tego jest, jest awans i z tego się cieszę.
Awans w zasadzie można powiedzieć no, w świetnym stylu, ale tak przekornie pana zapytam, czy nie ma trochę takiego małego niedosytu, że nie udało się tutaj jeszcze Polonii utrzeć nosa i pokonać ją na własnym torze?
Nie, wydaje mi się, no fajnie by było, no zawsze chęć zwyciężania jest, jest tutaj priorytetem i, i na tym polega natura sportowca. E, no ale dzisiaj no, wyszło tak, jak wyszło i, i cieszę się z tego, co, co, co mam. Ja się cieszę, że zawodnicy są zdrowi i, i, i jedziemy dalej, tak.
Z czego pan najbardziej jest dzisiaj zadowolony? Czy może z kogo jest pan dzisiaj najbardziej zadowolony po tym, po tym spotkaniu i też przed, przed finałami?
Ja jestem ze wszystkich zadowolony. E, młodzież się sprawdza. Max Frick tutaj wyszedł na czoło, jeżeli chodzi o takiego wodzireja, lidera, e, ale cały zespół zasługuje na wielkie brawa i klasę.
A proszę powiedzieć, pana zdaniem, z czego wynika ta y, śmiałość, odwaga, czy, czy nie wiem, jak to też tłumaczyć, nazwać, Maksyma Borowiaka, bo y, młody zawodnik przyjeżdża tutaj, a, a wyglądał znowu rewelacyjnie dzisiaj jeden dwa jeden z bonusem, więc bardzo dobry występ juniora.
No, myśmy, myśmy przygotowali obydwu chłopaków do, do, do naszych meczy, a oni y, mają, widać, umiejętności, chce im się jeździć, więc pokazują dobry żużel.
Kto faworytem przed finałem?
Nie widzę faworytów. To dwa kolejne mecze i trzeba się do nich dobrze przygotować.
Wy nie byliście w Krośnie, był tylko Krzysztof Buczkowski na finale I M P U. To jest jakiś, jakaś trudność dla was?
Nie no, myślę, że nie. Będziemy się starać przygotować tak do tego meczu, żeby, żeby zminimalizować to, że tam nie jechaliśmy w zasadniczej rundzie.